Cześć! Jeśli trafiasz tutaj z mojego profilu na Instagramie, to wiesz, że od kilku lat zajmuję się wykonywaniem delikatnych, a nawet czasami bardzo delikatnych tatuaży. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja nazywam się Klaudia, jestem tatuatorką i pracuję od 2017 roku i wykonuję głównie delikatne prace w technice dotworku czy fine line'u, dużo małych prac, dużo delikatnych prac i na ten temat właśnie chciałabym dzisiaj porozmawiać, także jeżeli interesuje Cię, to zapraszam. Mam wrażenie, że temat takich delikatniejszych tatuaży w ostatnim czasie stał się dosyć kontrowersyjnym tematem w internecie. Dużo na ten temat widzę opinii, zwłaszcza od osób, które się takimi tatuażami nie zajmują. Zauważyłam też, że wiele nowych klientów zaczyna zadawać takie pytania, czy taki tatuaż malutki w ogóle ma sens, czy coś z tego będzie, czy zostanie, czy wybuchnie, czy wyparuje. Jako że w temacie nieco siedzę, chciałam powiedzieć coś od siebie. Mam nadzieję, że będzie to interesujące. Jeżeli po obejrzeniu tego filmiku masz jeszcze jakieś pytanie w tym temacie, to śmiało pisz je w komentarzach. Ja bardzo chętnie w tym temacie jeszcze opowiem, bo pewnie jest sporo rzeczy, o których nie pomyślałam, a może wydadzą Wam się ciekawe. Zacznijmy od początku, a więc od tego, jak w ogóle powstaje tatuaż. I tatuaż to nic innego jak wprowadzanie tuszu tak, aby pozostał tam na stałe, czyli wprowadzanie go do skóry właściwej. Proces ten opiera się na biologii i na tym, jak nasz organizm reaguje na obce substancje. Natomiast ja biologiem nie jestem, nie jestem też dermatologiem, dlatego postaram się powiedzieć to tak w miarę uproszczony sposób, żeby było wiadomo, o co chodzi, ale też żebym nie powiedziała jakiejś głupoty. Pigment w tatuażu docelowo powinien być wprowadzony do skóry właściwej i jest to bardzo ważne, ponieważ jest to takie stabilne środowisko. Ważne, żeby nie wprowadzać tego pigmentu właśnie do naskórka, który jest ciągle odnawiającą się częścią naszej skóry. Wtedy jest za płytko. Ważne jest też, żeby ten pigment nie był wprowadzony zbyt głęboko. Wtedy jest za głęboko. Także skupiamy się tutaj na skórze właściwej, przez co pigment może w niej zostać na lata. No i taki tusz wprowadzony jest, jak wiadomo, igłą. Im tatuaż jest delikatniejszy, linie cieńsze, jest malutki, tym te igły, których używamy do tatuowania, są zdecydowanie mniejsze rozmiarowo. Ja w swoich pracach wykorzystuję głównie igły typu RL, czyli Round Liner, które głównie mają służyć do wykonywania konturów. Igły RL, wstawię tutaj zaraz jakiś przykład. W skład jednej takiej igły tak naprawdę wchodzi kilka małych igiełek, które układają się w taki okrąg. Kilka cieniutkich igieł jest po prostu zlutowanych razem w takim ciasnym układzie, tak jak tutaj będzie. Te zlutowane igiełki tworzą na końcu ten szpic, który pozwala nam na wykonanie precyzyjnej linii. Igły do tatuażu mają swoje rozmiary. Ja najczęściej w swoich pracach używam trójek na 25, trójek w 30, piątek na 25 I tak, to są takie moje najgłówniejsze. Trójka z początku oznacza, że w tej jednej igle są tak naprawdę zlutowane trzy malutkie igiełki. 25 lub 30 oznacza średnicę tej cieniutkiej igiełki, a RL to, tak jak mówiłam, round liner, czyli docelowo jest przeznaczona ona do tworzenia konturu. Natomiast wiem, że wielu tatuatorów tworzących takie bardzo minimalistyczne, delikatne, cieniutkie prace używa w swojej pracy igiełek typu 1RL i to jest właśnie taka pojedyncza igiełka, która na końcu nie ma zlutowanych kilku igieł. Takie super cieniutkie igiełki są dosyć trudne w obsłudze tak naprawdę, ponieważ przez to, że są cieniutkie i jest ich mało, skóra stawia im bardzo mały opór, przez co bardzo łatwo ją przeciąć. Praca z takimi cieniutkimi igłami wymaga też bardzo dużo precyzji, ponieważ na takiej cieniutkiej linii widać każdą niedoskonałość, każde odchylenie od normy, każde zawahanie się, a także każde połączenie jednej linii z drugą, więc wymaga to naprawdę dużej precyzji i doświadczenia. A żeby stworzyć równo napigmentowaną linię, trzeba też pracować z odpowiednią prędkością oraz na odpowiedniej głębokości. Można uprościć, że tak naprawdę im prostszy tatuaż, tym wymaga więcej skilla, tym może być trudniejszy. Chociażby spróbuj sobie teraz wziąć cieniutki długopis i narysować idealne kółko lub idealną kreskę. Podczas nauki tatuowania nie zaczyna się raczej od takich cienkich igieł, tylko lepiej sobie zacząć od takich grubszych, wtedy jest po prostu łatwiej. Takie grubsze igły wybaczają więcej, jeżeli chodzi o jakieś błędy czy poprawki. Czy wobec tego delikatne tatuaże znikają, czy są skazane na to, żeby się rozlać, wyparować, czy nie wiem, co jeszcze mogą zrobić? Oczywiście, tak jak w wielu innych przypadkach, to zależy, ponieważ tak naprawdę każdy tatuaż, czy mały, czy duży, czy z grubym konturem, czy bez konturu, może być wykonany dobrze lub źle. Każda linia będzie też pracować w każdym tatuażu i to jest akurat normalne. Także myślę, że przejdziemy sobie od razu od tego, co jest normalne i naturalne. Tak jak mówiłam właśnie, to, że skóra pracuje, jest zupełnie normalne, przez to po latach tatuaż będzie wydawał się taki bardziej miękki w odbiorze, delikatniejszy, mniej napigmentowany. Wynika to po prostu z naszej biologii, z tego, że cały czas żyjemy, cały czas ten tusz pracuje pod skórą, a nasz organizm tak naprawdę cały czas z nim trochę walczy. Także nie da się tego uniknąć i tak naprawdę trzeba to brać pod uwagę, jeżeli decydujemy się na tatuaż. Nasza skóra to nie kartka papieru, ani też ekran tabletu, więc to normalne, że po zagojeniu linia nie będzie wyglądała tak precyzyjnie jak grafika w komputerze. I tak długo jak żyjemy i jesteśmy ludźmi, tak się będzie działo, po prostu nie da się tego uniknąć. Trzeba tak naprawdę wziąć pod uwagę, jak wygląda skóra, może przybliżę to tutaj. I że nie jesteśmy zrobieni z gumy. Ta skóra na całej jej długości nie jest idealna, nie jest zbudowana perfekcyjnie. Są tam różne rzeczy, są blizny, są mieszki włosowe, są różne, no spójrzcie z bliska. Tak jak mówiłam, tatuaż jest tak naprawdę w skórze właściwej i tam ma być osadzony. Tam też, mówiąc w uproszczeniu, nasza skóra z nim właśnie pracuje i w jakimś sensie chce go wywalić. Cząsteczki tuszu z czasem rozpadają się na mniejsze cząsteczki, są usuwane I jestem pewna, że ludzie znający się na biologii czy na takich bardziej naukowych terminach mogą się teraz złapać za głowę, ale jest to takie uproszczenie, aby dosyć szybko wytłumaczyć mniej więcej, o co chodzi. Jeżeli kogoś interesuje bardziej naukowe podejście do tematu i chciałby w tym temacie dowiedzieć się więcej, to mogę polecić książkę Medyczne aspekty tatuażu pod redakcją naukową Anety Szczerkowskiej-Dobosz. Jeszcze napiszę to w opisie tego odcinka i tutaj gdzieś będzie napisane. To, co nie powinno się dziać po wygojeniu tatuażu, to jest na przykład rozlanie tatuażu. I tatuaż może rozlać się z wielu powodów, ale między innymi takim najprostszym i najczęstszym powodem jest właśnie to, że został wykonany zbyt głęboko, poniżej skóry właściwej. W tym momencie możecie to poznać po prostu, że po wygojeniu dookoła tatuażu, dookoła linii na przykład jest takie rozmycie. Wstawię tutaj jakieś przykłady. Może też do tego dojść, kiedy na przykład w danym fragmencie linii w tatuażu jest zbyt wiele pigmentu, tatuator na przykład zbyt powoli wykonywał tatuaż względem tego, z jaką prędkością pracowała jego maszynka, lub zbyt wiele razy przejeżdżał na przykład jedną linię, jedno miejsce. Oczywiście powodów, dla którego tatuaż może się rozlać, jest też więcej, ale skupmy się na tych podstawowych. Alternatywą dla rozlanego tatuażu jest tatuaż niedobity i dochodzi do tego w momencie, w którym tusz został wprowadzony zbyt płytko lub też w momencie, w którym skóra jest bardzo sucha, to jest większe prawdopodobieństwo, że tatuator może nie dobić tatuażu, dlatego warto zadbać zarówno o nawilżenie, jak i moim zdaniem o peeling przed wykonaniem tatuażu i o nawilżenie od środka. Natomiast jest to sytuacja jak najbardziej dużo lepsza, ponieważ niedobity tatuaż można dobić tak naprawdę w każdym momencie, natomiast przeorany tatuaż wbity zbyt głęboko jest już troszkę ciężki do odwrócenia jedynie laserowo, natomiast na laserowym usuwaniu tatuażu nie znam się zbyt w ogóle, więc nie będę o tym mówić. I podsumowując, każdy tatuaż będzie z czasem taki bardziej miękki, będzie taki naturalniejszy w odbiorze, nie będzie wyglądał jak grafika komputerowa i to jest normalne i z tym trzeba się pogodzić i też warto o tym pomyśleć jeszcze przed wykonaniem tatuażu, dlatego że zdarzają się osoby, które są bardzo dużymi perfekcjonistami i chciałyby troszeczkę za bardzo to kontrolować. Nie da się tego skontrolować, dlatego że jest to naturalny proces biologiczny, który zachodzi w naszym ciele. Trzeba po prostu to zaakceptować. Ja jestem akurat takim fanką zagojonych tatuaży. Bardziej mi się to podoba niż takie świeże i myślę, że to mi pozwala na to, żeby lubić tatuaże. W ten sposób przeszłabym do kolejnego punktu, czyli czy delikatne tatuaże potrzebują poprawek. I moim zdaniem, tak jak każdy tatuaż, mogą wymagać poprawek. Czasami właściwie może być też tak, że delikatne tatuaże częściej wymagają poprawek, ponieważ lepiej jest dobić ten tatuaż, dopigmentować, niż narazić skórę na zbyt duży wysiłek podczas jednej sesji i zdarza się, że potrzebują pigmentowania, natomiast nie jest to reguła i nie jest to konieczność i na pewno nie wymagają poprawek, jeśli są zagojone Poprawnie, po prostu są mniej napigmentowane niż były po wykonaniu. Te najdelikatniejsze tatuaże wykonane najcieńszymi igłami będą po wygojeniu delikatne, będą dawały vibe takiej ołówkowej pracy i tak jak mówiłam, nie da się połączyć cieniutkiej linii grubości włosa z super dużą ilością pigmentu. Jest to nie do wykonania i warto sobie to uświadomić przed wykonaniem tatuażu. Czy poprawki są płatne? Tutaj to tak naprawdę już zależy od tatuatora. Warto się zorientować przed wykonaniem tatuażu. Jeżeli chodzi o mnie, to takie standardowe poprawki, jeżeli faktycznie tatuaż wymaga poprawki, nie są płatne, są darmowe do 3 miesięcy. Natomiast są płatne w momencie, kiedy ktoś właśnie tatuaż zagoił się poprawnie, wszystkie linie są na swoim miejscu, ale dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś stwierdza, że chce jednak coś pogrubić, mimo że właśnie jakby rozmawiamy o tym przed wykonaniem tatuażu, że tatuaż będzie delikatny. Jeżeli ktoś mimo wszystko podejmie decyzję później, że chce na przykład pogrubić czy przyciemnić tatuaż, no to moim zdaniem nie jest to już poprawka, tylko po prostu wprowadzenie korekty do istniejącego już tatuażu. Wykonuję też płatne poprawki w sytuacji, kiedy tatuujemy palce lub dłonie. Natomiast o tym też mówię jeszcze przed wykonaniem tatuażu, tak naprawdę piszę o tym na etapie umawiania sesji. Jeżeli ktoś pisze do mnie z pomysłem właśnie wykonania tatuażu na palcach czy na dłoniach, to informuję, że właśnie poprawka będzie płatna i poprawka na dłoniach jest najczęściej wymagana. Jest duże prawdopodobieństwo, że trzeba będzie ją tam wykonać, dlatego po prostu informuję o tym na etapie właśnie umawiania, żeby osoba kliencka była świadoma i żeby była to klarowna, jawna komunikacja między mną a drugą osobą. Dlaczego tak się dzieje? Tak naprawdę o tatuażach na dłoniach czy na palcach można by było nagrać kolejny odcinek, natomiast w skrócie jest to taka specyficzna skóra, która bardzo dużo pracuje, bardzo dużo ma kontaktu z wszelkiego rodzaju detergentami, ale też czynnikami zewnętrznymi, takimi jak zimno, słońce. I akurat w przypadku delikatnych tatuaży powiedziałabym, że kondycja skóry ma bardzo duże znaczenie i może determinować zarówno proces gojenia, finalny wygląd tatuażu, ale może też stanowić przeciwwskazanie. Wydaje mi się, że to, że o skórę przed wykonaniem tatuażu należy dbać, pilnować jej nawilżenia oraz nie wystawiać na działanie promieni słonecznych jest już taką powszechną i dostępną wiedzą. Natomiast wykonując takie najcieńsze, najdelikatniejsze tatuaże, tak naprawdę wchodzimy tutaj na kolejny level, ponieważ wybierając miejsce takiego tatuażu warto brać pod uwagę takie czynniki jak całkowita ogólna kondycja skóry, jej faktura, elastyczność i konkretne miejsce, czy nie jest to miejsce, które na przykład jest cały czas narażone na wginanie, na pocieranie, na ocieranie i na takie rzeczy. Co mam tutaj na myśli? Skóra na naszym ciele ma bardzo różną fakturę. Można sobie porównać jakby fakturę skóry powiedzmy na łokciu, czy na kolanie albo na kostce z skórą tutaj, która jest super delikatna, napięta, gładka i jak marzenie do tatuowania. I to tutaj mam na myśli, że właśnie w momencie, kiedy skóra ma taką fakturę takich górek i dołków, no to wykonanie na niej cieniuteńkiej linii może nie być najlepszym pomysłem. Im skóra jest w lepszej kondycji, im jest jędrniejsza, jakby taka bardziej płaska i ma lepsze naprężenie, tym lepiej taki delikatny tatuaż będzie wyglądał po wygojeniu i tym większą szansę ten pigment ma, żeby się równomiernie osadzić. I w tym wypadku powiedziałabym, że wybór miejsca jest bardzo istotny i należy się nad nim zastanowić, a także można go jak najbardziej skonsultować z osobą tatuującą. Mogę też wspomnieć o tym, że w przypadku takich miejsc bardziej hardkorowych, jak właśnie palce, dłonie, uszy, tego typu rzeczy, warto byłoby się moim zdaniem zastanowić nad wyborem techniki po prostu handpoke'u, czyli wykonywania tatuażu za pomocą samej igły bez użycia maszynki, która daje większą precyzję tak naprawdę we wprowadzaniu każdej pojedynczej kropeczki. Jeżeli myślicie nad tym, żeby wykonać sobie tatuaż metodą handpoke, mogę od siebie zdecydowanie polecić Kasię Imitację Sztuki, która na co dzień pracuje w Warszawie i jej Instagrama wrzucę też w opisie. Jeśli chodzi o wygląd takiego delikatnego tatuażu po wygojeniu, to tak jak mówiłam, będzie on zdecydowanie delikatny. Linie będą dawały właśnie taki vibe ołówkowego rysunku i nie będzie on super napigmentowany, natomiast tak ma być. Jeżeli coś ma być delikatne, to będzie delikatne. Też warto pamiętać o tym, że jeżeli decydujecie się na delikatny tatuaż, który nie jest na przykład linearny, tylko jest wykonany dotworkiem, ale czymś bardzo delikatnym, jest delikatny, jest jasny. Nie każdy tatuaż ma kontur i to też warto brać pod uwagę, też warto o tym pamiętać, bo też dużo ludzi jest po prostu przyzwyczajonych, że jak tatuaż, to musi mieć kontur. I ja na przykład dużo wykonuję takich tatuaży bez konturu, a jeśli już ten kontur jest, to jest na zasadzie takiego zaznaczenia krawędzi i niekoniecznie musi on być taki, wiecie, obrysowany i jednolity dookoła, bo to jest zupełnie po prostu coś innego. To jest po prostu zupełnie inna technika, inna estetyka. Nie każdy tatuaż musi mieć kontur. I tutaj powiedziałabym, że jest to naprawdę bardzo istotny element wpływający na to, jak ten tatuaż będzie finalnie wyglądał. Natomiast w pierwszej kolejności radziłabym rzeczywiście słuchać się osoby, która będzie Wam ten tatuaż wykonywała, ponieważ każdy tak naprawdę wie najlepiej, jak jego tatuaże się goją i nie ma jednej określonej, idealnej metody, jeżeli chodzi o gojenie tatuażu. To nie jest tak, że coś jest złe albo dobre, chyba że ktoś Wam poleca wazelinę do gojenia tatuażu, to wtedy to nie jest dobre. Także słuchamy osoby tatuatorskiej. Natomiast ja opowiem to, co z mojej perspektywy jest istotne w temacie gojenia tatuażu i zacznijmy sobie od nawilżenia. I nawilżenie jest bardzo istotne i szczerze mówiąc zupełnie nie widzę sensu oszczędzania na maści czymś, czym będziemy goić tatuaż, ponieważ wydaliście już te kilka stów na tatuaż i nie polecałabym oszczędzać na czymś, co tak naprawdę wpłynie również na jej wygląd. Z mojej strony ja najbardziej lubię maść od Neba.
Tutaj wstawię zdjęcie, ale też od Easy Tattoo. Też wstawiam zdjęcia, chociaż oni chyba akurat zmienili nieco nazwę, więc nie wiem, jak się teraz nazywają, ale wstawię tutaj. To jest tak naprawdę kwestia preferencji, kwestia tego, co najlepiej Wam się sprawdza. Natomiast ja nie próbowałabym oszczędzić i nie kupowałabym kremów do pupy dziecka, ponieważ one tak naprawdę nie są przeznaczone do gojenia tatuażu. Ja wiem, że dużo osób uważa, że się sprawdzały i że kiedyś to było, a teraz to nie ma. Kiedyś wszyscy używali Bepantenu i jakoś nikt nie umarł. Natomiast nie powiedziałabym, że nikt nie umarł, bo ja na przykład używając Bepantenu dostałam, można powiedzieć, że to było trochę zapalenie mieszków włosowych, natomiast skończyło się to po prostu tak, że skóra nie mogła oddychać, ponieważ ta maść jest dosyć taka tłusta. Skoczyła mi wysypka na ramieniu i w tym momencie mam tam takie drobne ubytki milimetrowe w tatuażu, ponieważ kiedy pojawiła się krostka, no to ona wychodziła razem z pigmentem. Także jeżeli zależy Wam na tatuażu, który wykonaliście, to kupcie już sobie tę maść. Często tatuatorzy mają w studio maści, które polecają, także warto się o to zapytać po prostu. Co jeszcze powiem, to że tak naprawdę to nie jest oszczędność, dlatego że te maści do pupy dziecka są często nawet droższe niż te kremy do gojenia tatuażu, zwłaszcza jeżeli wykonujecie sobie bardzo malutki tatuaż. Na przykład Neba ma takie baby kremiki. Nie potrzebujecie kupować od razu 10 litrów kremu, ponieważ te maści tak naprawdę mają też ograniczoną datę ważności i datę ważności po otwarciu. Dla mnie ważne jest też nawilżenie skóry od środka, także pamiętaj, żeby przed wykonaniem tatuażu nie jeden dzień, ale przynajmniej 2 tygodnie pić tak naprawdę sumiennie 2 litry wody, a jeżeli jest cieplej, to jak najbardziej pijcie sobie więcej. W ogóle picie wody jest ważne, także pamiętajcie o tym. Jeżeli chodzi o gojenie, to też polecałabym uważać na wysiłek fizyczny, zwłaszcza jeżeli goicie tatuaż przy użyciu takiego opatrunku typu Second Skin. W nim absolutnie nie polecałabym wysiłku fizycznego, ponieważ tak naprawdę wtedy wasz tatuaż jest zabezpieczony, nie macie możliwości przemycia go, natomiast przy wysiłku fizycznym pojawi się pot, który jest zamknięty pod tym opatrunkiem i nie macie możliwości przemycia go po tym wysiłku. Mogą się pojawić po prostu potówki, które, tak jak mówiłam, mogą się goić, zabierając ze sobą wasz pigment, za który <laughs> zapłaciliście. To, co ważne, to też nie drap i nie skup skóry, nawet jeżeli swędzi. Mój tip jest taki. Tutaj macie tatuaż, a klepiemy tutaj. I to serio pomaga. W przypadku delikatnych tatuaży, w przypadku każdego tatuażu to jest ważne, ale w przypadku delikatnych tatuaży jest to dla mnie bardzo ważne, a mianowicie ochrona przeciwsłoneczna już po wygojeniu. Pamiętajcie, żeby używać kremu z filtrem dopiero po wygojeniu, dlatego że nie są to kremy przystosowane do nakładania na świeżą ranę, którą jest tatuaż, więc możecie sobie bardziej zaszkodzić niż pomóc. Natomiast 3-4 tygodnie i możecie sobie używać kremu z filtrem. Oczywiście, jeżeli macie tatuaż schowany, jest zima i go nie wystawiacie na słońce, to nie musicie. Natomiast jeżeli jest lato, to ja używałabym go codziennie. Zresztą ogólnie używanie kremu z filtrem również jest polecane. Jeżeli Mieć ładny tatuaż, dlatego że słońce wpływa na nasz tatuaż, rozbijając cząsteczki tuszu na mniejsze, przez co szybciej on się przeterminowuje i szybciej przestaje być taki ładny i idealny. Dlatego jeżeli macie linię, która jest super cienka, to nie chcecie jej zepsuć, jakby każda cząsteczka tuszu ma <laughs> znaczenie. I pamiętajcie, że jeżeli tatuaż wygląda na prosty, to nie jest prosty. I wybór artysty w przypadku, kiedy chcecie wykonać jak najdelikatniejszy, cieniutki tatuaż, ma duże znaczenie. Pamiętajcie, żeby upewnić się, że faktycznie artysta, u którego chcecie wykonać tatuaż, ma w swoim portfolio dużo takich prac lub głównie takie prace i ma też zdjęcia zagojonych prac, które są nawet istotniejsze moim zdaniem. A w przypadku miejsc takich najbardziej delikatnych, wrażliwych, jak już mówiłam, dłonie, palce, uszy, powieki, zastanów się nad wyborem artysty, który pracuje metodą handpoke i tak jak mówiłam, ja mogę polecić Kasię Imitację Sztuki. Nie każdy tatuator potrafi zrobić wszystko i zdecydowanie bardziej ufałabym osobom, które się specjalizują w jakimś temacie i nie próbują robić wszystkiego, tylko właśnie starają się być jak najlepszymi w tym, w czym chcą być jak najlepsi. Nie próbowałabym po prostu naciągnąć czyjegoś stylu do swojego pomysłu, tylko jeżeli macie taki pomysł, to postarajcie się znaleźć kogoś, kto takie tatuaże realizuje, takie tatuaże ma w swoim portfolio i takie tatuaże również pokazuje po zagojeniu. Warto się oczywiście zapytać, jeżeli macie swojego ulubionego tatuatora i widzieliście, że robi gdzieś tam też takie prace i wyglądały dobrze. Natomiast no po prostu warto szukać. Jest teraz tak wielu artystów, tak wielu niesamowitych artystów, że moim zdaniem warto dać im szansę, zaufać im i dać im się popisać. Jeszcze jedna ważna sprawa, którą też zasłyszałam w studio. Jeżeli ktoś Wam mówi, że nie zrobi Wam delikatnego tatuażu, dlatego że on się rozleje lub zniknie, ale w zamian za to proponuje Wam gruby tatuaż, który jest wielki, to nie róbcie sobie u niego tatuażu, tylko poszukajcie kogoś, kto zrobi Wam ten tatuaż dobrze, który to jest w tym pewny siebie i wie, jak to zrobić. To, że ktoś nie potrafi czegoś zrobić, to nie znaczy, że się tego nie da zrobić. I zdarzało mi się już widzieć takie sytuacje, kiedy ktoś dosłownie chciał mieć delikatny tatuaż, powiedział o tym tatuatorowi, więc tatuator powiedział, że nie zrobi tego delikatnie i cienko, tylko zrobi to duże i grube i zgadnijcie co? Ten duży, gruby tatuaż rozlał. W sensie przeorał go, więc po prostu it doesn't make any sense. Wspierajmy dobrych tatuatorów, wspierajmy dobrych artystów i pozwalajmy im robić to, w czym są naprawdę dobrzy. Każdy tatuaż, nieważne czy jest mały, duży, wykonany grubym czy cienkim konturem, da się zrobić dobrze i da się zrobić źle. I o tym warto pamiętać. Samo wykonanie, sam fakt, że tatuator odwali dobrą robotę, nie znaczy, że już macie wszystko z głowy. Wiele zależy też od waszej pielęgnacji i od tego, jak się po prostu do tego przyłożycie i czy zastosujecie się do zaleceń, które tatuator wam dał. Każdy tatuaż z czasem pracuje i każdy tatuaż będzie wyglądał nieco inaczej po wygojeniu, natomiast nie ma on wyglądać zupełnie inaczej i to, że z milimetrowego konturu robi się 10 mm Kontur to nie jest normalne, ale to, że tatuaż jest bardziej miękki i delikatny po wygojeniu, jest normalne. Poprawki w tatuażu są też normalną sprawą. Czasami po prostu tatuaż tego wymaga. Warto brać to pod uwagę i warto się też na ten temat dowiadywać u waszego artysty. Jeśli macie w tym temacie jakieś pytania, to ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Mam nadzieję, że co nieco na ten temat mądrego powiedziałam. Mam nadzieję, że coś ciekawego z tego filmiku wyciągnęliście i życzę Wam miłego dnia.